Wszędzie podkreślam, że to nie jest ich, to nie jest historia o nich, to nie jest ich historia. Ja się posłużyłem tylko pewnymi schematami, które wyciągnąłem z tej historii, natomiast postaci są zbudowane od nowa.
Co to jest? Co? Odpowiadaj!
Nie wiem, czy to jest film przerażający, raczej jest to, powiedziałbym, raczej chłodny film. To przerażenie chciałem osiągnąć dopiero jakby po wyjściu z kina.
Przekażę ci energię i lepiej się poczujesz.
Przestań, nic nie czuję.
Proste wytłumaczenia zawsze są jakimś chwytem i są czymś nieprawdziwym. Prawda zawsze kryje się gdzieś pomiędzy. Nie ma łatwych rozwiązań i łatwych wytłumaczeń.
Była notatka prasowa o człowieku, który był szoferem kardynała Wojtyły, zmarł i zostawił synowi spadek.
Ojciec to zaplanował.
Na pewno ma teraz niezły ubaw.
Nie chciałbym powiedzieć, że jest to film profetyczny, ale w każdym razie ostrzegający przed pewnego rodzaju pogaństwem w wierze.
Jezus Maria. Do remizy leć! Do jakiej remizy? Przecież tam od lat nie ma żadnej jednostki! Ludzie tam są, zebranie jest! Żeby wiadra przynieśli! Dobra, polewaj! Polewaj!
Wydaje mi się, że rozmowa, czy to komediowa, czy bardzo serio o sprawach ostatecznych, jest warta tego, żeby o tym mówić. Ja nie za bardzo lubię zupełnie błahe rzeczy robić, choć i takie też robiłem.
Tak mi się wydaje, że do tej pory te historie jakoś przychodzą do mnie same. Znaczy to są jakieś opowieści ludzi, gdzieś zasłyszane, przeczytane. W tym przypadku znajoma opowiedziała mi historię chłopców, o której dyskusję usłyszała w polskim radio.
Chociaż mamie! Wasia, Wasia!
I ja nigdy nie staram się tropić jakby prawdziwych bohaterów zdarzenia, tylko na podstawie tych strzępów, które słyszę o historii, no zaczynam budować jakby swój świat i troszkę swoją historię.
Z dziećmi lubię pracować, jeśli się rozumie dziecko i to, jakie mechanizmy na dziecko działają i ma się to szczęście, że te dzieci, które powinniśmy znaleźć, znajdujemy, no to to jest potem sama przyjemność, bo to jest takie właściwie odkrywanie osobowości, odkrywanie talentu, wyciąganie czegoś ze środka. Zazwyczaj dzieci bardzo zamkniętych, skrytych, które nigdy nie pomyślałyby, że mogą grać w filmach.
Różyczka nie opowiada prawdziwej historii. Różyczka jest zainspirowana kilkoma prawdziwymi historiami.
To święty Augustyn zwykł mawiać, iż Stwórca obdarzył człowieka wolną wolą, aby dać mu możliwość nieustannego wyboru między dobrem i złem.
Były takie sprawdzone, zweryfikowane metody działania służb specjalnych, które polegały na zwerbowaniu osoby najbliższej, najbardziej zaufanej. Częstokroć dotyczyło to, jak się okazało, kobiet, z którymi były związane te inwigilowane osoby.
Nakryłem cię. Zastanawiałem się, kiedy to robisz.
Głównie interesuje mnie dzielenie się z publicznością ciekawie opowiedzianymi historiami, po których nie zostaje się w kinie obojętny, po których trzeba trochę pomyśleć, czy to jest jakiś przekaz, na którym mi szczególnie zależy. Nie, no to jest jakaś chyba służebna rola, tak bym to nazwał, wobec widza, bo jak ja widzę i wiem, że film się podoba i ludzie wychodzą z tego filmu, rozmawiając o nim, będąc pod wrażeniem tego filmu, no to ja się po prostu dobrze czuję.